Czego słuchasz?
Drake.
Czego?
Drake.
Co to za muzyka?
Nie wiem, R&B.
Podaj tytuł.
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 Trophies. Derby. Derby muy bueno. Ahora, matarlos.
Co zrobicie w przypadku porażki?
Nie, nie będzie porażki.
To jest najpiękniejsza oprawa, jaką do tej pory widziałam na stadionie.
You hate yours too. 'Cause I just don't care.
Wiadomo, no, super uczucie przejąć opaskę kapitana i w pewien sposób to jest wyróżnienie, że trenerzy, że drużyna mi ufa i cieszę się z tego bardzo, chciałbym się jak najlepiej z tego wywiązać.
Ja bym się nie patrzył na wiek, na osiągnięcia, na to, ile mamy meczów w drużynie, jeżeli to jest chłopak stąd. A mi się to podoba, że jeżeli chłopak z danego klubu gdzieś wychowany w tym rejonie, związany z tym klubem emocjonalnie, jest kapitanem.
Na tą chwilę akurat nie zanotowaliśmy żadnych interwencji. Miejmy nadzieję, że tak będzie do końca meczu. Wiadomo, temperatura wysoka, więc omdlenia się zdarzają.
No! Dlaczego?
Florian, kogo chciałbyś wyprowadzać?
Radka Murawskiego.
Kto lubi kamerę?
On jest profesjonalny. But he's from Spain. They are like celebrate.
Ja uważam, że Piast będzie liderem do końca roku. Kwestia tylko z jaką przewagą punktową.
Proszę pana, czemu to jest zepsute?
Nigdy nie było dobre. Nadatki dla piłkarzy.
Komentator nazwał cię Tomkiem Moskwą. Jak reagujesz na takie określenie?
Nie ja, przyzwyczaiłem się, wiesz? Muszę zacząć tak grać, żeby każdy wiedział, że to jest Moskwa i nikt się nie będzie mylił. To jest jedyne wyjście.
Dalej jesteśmy liderem, lider zostaje w Gliwicach. Jak najlepiej, żeby grali dalej i z Lechią tylko zwycięstwo.
Jak widzisz rozgrzewkę, to o czym myślisz?
Że chyba się nie uczesałam. W telewizji są przystojni.
Kibicuję i robię zdjęcia.
Skąd pani przyjechała?
Z Gdańska.
Czy maluje się pani specjalnie na mecz?
Nie.
A jeśli chodzi o fryzurę, jest jakaś specjalna na szczęście?
Nie.
Co to jest spalony, pani wie, rozumiem, tak?
Oczywiście.
A co pani największy problem sprawia, jeśli chodzi o piłkę nożną?
Nic. Oczywiście, że nie.
Który piłkarz Lechii jest najprzystojniejszy?
Nie mogę powiedzieć.
A Piasta?
<laughs> Nie wiem.
Tam jest słynny polski piłkarz. Który?
Ten długi włos?
Jak się nazywa?
Kosowski.
Jak?
Kosowski.
Okay.
Ładnie ubrany.
Jaki jest?
Jest okej.
Kamil mam na imię.
Świetnie. Co pan myśli o kobietach na stadionie? Podobno pan zmuszał kiedyś swoją kobietę do tego, że przychodziła na mecz, to prawda?
Nie potwierdzam tego.
Nie zabrał pan nigdy kobiety na mecz?
Proszę panią, ja przyszedłem na mecz oglądać.
Który to ten słynny bramkarz?
Tam.
Na bramce.
W Piaście gra Mateusz czy Michał Mak? Michał. Przepraszam, w Piaście gra Mateusz czy Michał Mak?
Mateusz.
Przepraszam, w Piaście gra Mateusz czy Michał Mak? Mateusz. Sonia, w Piaście gra Mateusz czy Michał Mak?
Mateusz.
Tutaj jest najważniejsze, to jest najważniejsze. No ja serduszka. Kocham Śląsk. Serdecznie pozdrawiamy z Wrocławia.
Nadajesz.
Piast ma lidera, Piast tytuł twierdzy Wrocław Śląskowi odbiera. Prawda?
Ja jestem z Częstochowy, prawdziwy, idealny, perfekt.
Przepraszam.
Miło mi jest dzisiaj Państwu przekazać informację, że nowym głównym sponsorem naszego klubu będzie firma eToto, zakłady bukmacherskie.
Szkoła tańca Check This Out. Najlepsza w Gliwicach, na Śląsku, w Polsce, na świecie. Ja nie mam chłopaka jeszcze.
Myślę, że łatwiej poznać w tym stroju?
No.
Nie mam czasu w ciągu tygodnia, aby do Bytomia dojeżdżać i krew oddawać, natomiast pasowało mi po prostu dzisiaj. Sprawdziłem w internecie, gdzie można oddać, pisało Piast, przyjechałem.
Die Schule, die Schule. Wir fahren in die Schule.
Tak znikąd do nas pojechali, nie wiemy czemu, ale się cieszymy. Czekamy na autografy. Nasza szkoła kibicuje Piastowi.
Singing a song, it is not wrong.
Drip, drop, drip, drop, drip, drop, drip, drop, drip, drop, drip, drop.
How do you feel now after this first goal in your new t-shirt?
I feel very good, but this is possible only because I have such good teammates like Sasha Żywec.
<laughs> Don't do this. Macie jakiś okrzyk?
Hurra!
Dobra, to bliżej nas, tak?
No to jeśli to pan ma dalej, to pan wybiera orzełek czy
Orzełek.
Spotykamy się tu po raz czwarty. Z każdym kolejnym turniejem prestiż rośnie, drużyny są coraz silniejsze.
Dzień dobry. Ile kosztuje kurs na stadion?
Ile?
Tak.
18 zł.
A tego pana pan zawiezie za ile?
Za 18 zł.
My tak naprawdę jesteśmy właśnie kibicami na dobre i na złe, czyli tutaj jakieś niepowodzenie nie powoduje, że się obrażamy na Piasta, tylko cały czas jesteśmy kibicami.
Jak długo kibicujesz Piastowi?
Cały sezon.
Braciszku, niestety jestem liderem i podejrzewam, że już mnie dogonisz. Pozdrawiam.
Dzień dobry, z tej strony Radek Murawski, Piast Gliwice.
Dzień dobry.
Słyszałem, że jest pan naszym karnetowiczem i chciałbym panu bardzo za to podziękować i zaprosić serdecznie na kolejny mecz.
Mnie nie ma co zapraszać, ja jestem obowiązkowo.
<laughs> No to się bardzo cieszę. W takim razie widzimy się w sobotę na stadionie.
Co zainteresować ludzi tym, co robicie, na tyle, ile możecie powiedzieć.
To lepiej nie, niech się zajmą uczciwą pracą. Tak, co ja tu robię, to ja do końca sam nie wiem, co ja tu robię.
A tam jest jakieś opóźnienie na przykład, jak na przykład ktoś na wizji przeklnie, albo się przejęzyczy, albo pomyli, albo pojawi się na przykład nagi człowiek.
Nie. Wszystko jest na żywo.
I co teraz się najważniejszego stało u was na planie?
Ziewnąłem przed chwilą.
Co to za światełko?
Lampa LED.
Nie, kiedy jest słońce, to też doświetlacie?
Kiedy jest słońce, to nie ma deszczu.
Nie, staramy się ustawiać tablicę pod słońce.
Piast z Wisłą to jest duży mecz. Duży mecz, czyli jest więcej kamer.
Pamiętasz, jak sam byłeś taki mały?
Nie, już nie pamiętam.
Co wtedy czułeś? Jak przychodził piłkarz ulubiony się podpisywał?
Nie mieliśmy takich sytuacji. Nie było to możliwe.
Mam nadzieję, że spodoba im się nasz trening, który wymyślimy.
Kto ci takie ładne warkoczyki zaplótł? A ciebie kto uczesał?
Dzisiaj zbieramy pieniążki dla Marcina Polaka, byłego zawodnika Piasta Gliwice, który uległ ciężkiemu wypadkowi i chcemy mu pomóc tutaj razem z Piastem Gliwice i Stowarzyszenie Cała Naprzód organizuje zbiórkę podczas dzisiejszego spotkania.
Ty wiesz, że jesteś w 11 kolejki?
Aha, wiem, tak.
I jak cię to
Bardzo dobrze.